Cześć, cześć, kochane dzieciaki! To znowu ja, Tadek, misiek z biblioteki Niedźwiadek. Kochani, dzisiaj jestem z mamą w domu z powrotem. Mamy weekend, ale dzisiaj jest taki fajny dzień. Mamy też takie święto, w zasadzie święto czytania i wszystkich tych, którzy kochają czytać albo słuchać opowieści, bo mamy takie święto, taki tydzień, cała Polska czyta dzieciom w tym roku o zwierzętach. No i dziś przeczytamy z mamą nie traktorkowe historie. Nie, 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 nie. Dzisiaj przeczytamy wam fragment takiej fajnej książki o takim fajnym jednym panu, doktorze, który potrafił rozmawiać ze zwierzakami. Ale o tym wszystkim opowie wam mama. Mama! Dzień dobry, dzieciaki. Faktycznie, tak jak powiedział miś, dzisiaj przeczytamy wam fragment książki, która nazywa się, której tytuł to Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Doktor Dolittle to taka postać, wiele książek jest napisanych o doktorze Dolittle i powiem tak, to jest moja ulubiona albo jedna z ulubionych <laughs> książek z dzieciństwa. Doktor Dolittle to postać absolutnie fantastyczna, postać potrafiąca rozmawiać z każdym zwierzakiem, postać niezwykle pozytywna, przeżywająca masę przygód. O jego przygodach możecie poczytać w kilku książkach właśnie o nim i o jego zwierzakach. Natomiast my dzisiaj będziemy z Miśkiem czytać właśnie książkę Doktor Dolittle i jego zwierzęta. I przeczytamy fragment książki znajdujący się zupełnie prawie na końcu, ponieważ bardzo fajnie jest po długim pobycie gdzieś indziej, w jakichś innych trudnych warunkach, gdzieś, gdzie się przeżywa nie zawsze łatwe przygody, powrócić do domu, powrócić do siebie, do swoich wszystkich przyzwyczajeń, do swojego własnego kąta. Kochani, czytamy, a ja mogę Wam <laughs> jeszcze tylko powiedzieć, że całe moje dzieciństwo marzyłam o tym, żeby być jak doktor Dolittle. I nieraz wydawało mi się, że potrafię rozmawiać albo chociaż rozumieć zwierzaki, których zawsze było w moim życiu bardzo dużo. Dobrze, nie przynudzamy.
Czytamy. Mamo, mamo, ale ja mam jeszcze coś do powiedzenia, bo ty trochę jesteś jak doktor Dolittle, bo ty potrafisz rozmawiać z pluszakami. <laughs> Tak, to prawda, Miśku. Fajnie, że potrafię się z tobą komunikować, ale myślę, że to ty bardziej jesteś wyjątkowy, bo mówisz po ludzku. Dobra, już nie przedłużamy, czytamy. <clears throat> Nareszcie w domu. Marcowy wiatr pojawił się i zniknął. Kwietniowy deszczyk przeminął, majowe pąki przemieniły się w kwiaty, a czerwcowe słońce rozświetlało jasne pola, gdy w końcu John Dolittle wrócił do kraju. Ale nie pojechał prosto do Puddleby. Najpierw cygańskim wozem objechał z dwugłowcem całą Anglię, zatrzymując się na wszelkich wiejskich jarmarkach. A tam pomiędzy akrobatami z jednej strony, a teatrem kukiełkowym z drugiej wywieszali olbrzymi plakat, na którym było napisane: przyjdźcie obejrzeć niezwykłe zwierzę o dwóch głowach pochodzące z afrykańskiej dżungli. Wstęp 6 pensów. Dwugłowiec siedział w wozie, natomiast wszystkie inne zwierzęta leżały na ziemi. Doktor siadał przed wozem, inkasował 6 pensów, uśmiechał się do gości, chętni wchodzili do środka. Dab Dab przez cały czas go upominała, gdyż wpuszczał dzieci za darmo, kiedy tylko spuszczali z niego wzrok. Zjawili się właściciele zoo i cyrkowcy. Błagali doktora, by sprzedał im to dziwne stworzenie. Obiecywali krocie. Jednak doktor nieustannie kręcił głową i odpowiadał: nie, dwugłowiec nigdy nie zostanie zamknięty w klatce. Jak my wszyscy, musi mieć możliwość decydowania o sobie. Podczas tej wędrówki zobaczyli wiele dziwnych rzeczy i byli świadkami ciekawych wydarzeń, jednak po tym, co widzieli w odległych krainach, czego tam dokonali, wszystko, czym się tutaj zajmowali, nie robiło na nich wrażenia. Z początku bawiło ich, że prowadzą coś w rodzaju cyrku, jednak po kilku miesiącach sytuacja zaczęła ich potwornie męczyć. Wszyscy wraz z doktorem mieli wielką ochotę powrócić do domu. Dzięki temu, że tak wielu ludzi przybywało do ich wozu i kupowało bilet za 6 pensów, aby wejść do środka, a tam zobaczyć dwugłowca, doktor szybko mógł porzucić cyrkowy fach. Pewnego pięknego poranka, gdy zakwitły malwy, przybył do Puddleby jako bogaty człowiek zamieszkać w małym domku z dużym ogrodem. Stary, kulawy koń bardzo się ucieszył na jego widok. Tak samo jaskółki, które już zdążyły zbudować gniazda pod okapem dachu i opiekowały się małymi. Kaczka Dab Dab także uradowała się z powrotu do domu, który tak dobrze znała, choć czekało na nią mnóstwo roboty.
Cały dom pokrywała gruba warstwa kurzu, a wszędzie wisiały pajęczyny. Jeep poszedł najpierw pokazać swoją obrożę zarozumiałemu szkockiemu owczarkowi, swojemu sąsiadowi. Potem zaczął biegać po ogrodzie jak szalony, szukając kości, którą zakopał dawno temu. Wreszcie wypłoszył wszystkie szczury z szopy. Świnka Gep Gep wykopała natomiast korzeń chrzanu, który wyrósł na metr pod ogrodowym murem. Doktor poszedł na spotkanie z marynarzem, który wypożyczył mu statek. Kupił mu dwa statki i łódkę dla jego małej córeczki. Zapłacił też sklepikarzowi za prowiant otrzymany na afrykańską wyprawę. Kupił jeszcze jeden fortepian, w którym zamieszkały białe myszki. Skarżyły się bowiem, że w szufladzie biurka panuje straszny przeciąg. Nawet wówczas, gdy wypełnił całą skarbonkę stojącą w szafie, miał jeszcze mnóstwo pieniędzy. Musiał postarać się o trzy takie same skarbonki, by włożyć do nich resztę gotówki. Pieniądze to okropne utrapienie, powiedział. Jednak dobrze, jeśli nie trzeba się o nie martwić. To prawda, potwierdziła Dab Dab, która piekła bułeczki na podwieczorek. Najświętsza prawda. A kiedy znowu nastała zima i za oknami sypał biały śnieg, po kolacji doktor i jego zwierzęta siadywali przy palenisku w kuchni, a on czytał im swoje książki. Ale gdzieś daleko, w Afryce, małpy siedząc na palmach, a potem kładąc się spać, oświetlane jasnym światłem księżyca, mówią do siebie. Ciekawe, co robi teraz ten dobry człowiek tam daleko, w Anglii. Czy kiedyś do nas wróci? A Polinezja wykrzykuje z gąszczu. Myślę, że wróci! Mam taką nadzieję! A nawet krokodyl wychyla łeb z czarnego błota i chrząka głośno. No pewnie, że wróci. Idźcie wreszcie spać. Kochani, doktor Dolittle to przedziwna, przebarwna, fantastyczna postać. Warto o nim poczytać, do czego oboje z Tadkiem was zachęcamy. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Pa, dzieciaki, pa, pa! Do zobaczenia!